Cześć. Pan poseł Marcin Horała wystąpił w programie Politycy od Kuchni Super Expressu. Jako że był kiedyś członkiem Unii Polityki Realnej, czyli partii, której współzałożycielem był pan Janusz Korwin-Mikke, no to rozmowa oczywiście zeszła na Korwina. Posłuchajcie.
Trochę o twojej przeszłości politycznej. Byłeś w Stowarzyszeniu Koliber, jeśli dobrze pamiętam.
Nadal chyba jestem.
Nadal jesteś, tak?
No, szeregowym członkiem, ale chyba mam tam składki na bieżąco.
No bo to jest środowisko trochę związane z Januszem Korwin-Mikke, prawda?
No bo ja kiedyś byłem w UPR-ze przez 5 lat.
Tak. Byłeś kiedyś w UPR-ze w ogóle. No właśnie, jak...
W latach 99-2004.
To wypominają ci właśnie tacy korwinowcy.
I dlaczego odszedłeś od tego środowiska?
No to jakiś tam splot czynników, natomiast ja będąc w UPR-ze na przykład zawsze byłem antykorwinistą i uważałem, że Janusz... Czy miałem taką teorię, że znaczy Janusz Korwin-Mikke swoimi wypowiedziami tam różnymi na tematy poboczne, niezwiązane w gruncie rzeczy, no, że tam coś mu się wydaje, to o kobietach powie, to niepełnosprawnych, to o czymś tam. Generalnie szkodzi, tak, że jakby program jest dobry, no ale on szkodzi. Trzeba było to przetestować, czyli go obalić z funkcji prezesa, co się w którymś tam momencie udało. No ale okazało się, że bez niego to właściwie jest jeszcze gorzej, no więc polityka jest generalnie sztuką jednak zmieniania rzeczywistości, a nie opowiadania o niej.
Mhm.
No więc jeżeli to w żaden sposób nie rokowało, że kiedykolwiek, cokolwiek z tego, co głosimy, miałoby wejść w życie, no to nie jest polityka, tylko publicystyka.
Postanowiłeś odejść i...
To jest dość częsty zarzut, że gdyby nie Korwin, to dane ugrupowanie by doszło do władzy. Natomiast to, co się stało z UPR po obaleniu właśnie Korwina z funkcji prezesa, świadczy jednak o czymś innym. Zresztą w poprzednich wyborach prezydenckich Korwin zajął czwarte miejsce z dość dobrym wynikiem, no prawie 500 000 głosów na niego zostało oddanych. Obecnie jedną z głównych części składowych Konfederacji są korwiniści, a więc jednak Korwin też potrafi przyciągać. Myślę natomiast, że pan Horała obawiał się, że nigdy posłem może nie zostanie, będąc przy Korwinie. Zresztą jak oglądniecie cały ten filmik, to wspomina on, jak był dzieckiem i zawsze chciał być w polityce. Więc w związku z tym pewnie poszedł do partii, która dawała mu szansę na posadę, na bycie posłem, czyli na realizację tych marzeń. No obecnie pan Horała nie jest tylko posłem, a więc nie ma jedynie też diety poselskiej. Jest również wiceministrem infrastruktury, zasiadał w różnych komisjach. Z każdej tej funkcji dostaje dodatkowe pieniądze, a więc pewnie ma się też całkiem nieźle finansowo.
Poglądy są zupełnie inne niż PiS, no nawet jeśli chodzi o gospodarkę, no to tam skrajnie liberalne.
No Korwin-Mikke raczej darwinizm społeczny promuje, wy raczej solidaryzm.
No tak, no oczywiście jest też pewna, jakby też we mnie zaszła pewna tam ewolucja I jakby to jest, korwinizm jest taką, powiedzmy, ideologią, która jest spójna logicznie, atrakcyjna niezwykle.
Mhm, mhm.
Mhm.
Czyli wyrosłeś z Korwina.
Dla
No jakby,
Poglądem.
gimnazjalistów.
nie no, dla kogoś to żyje w świecie czystej teorii, czyli na przykład jest studentem utrzymywanym przez rodziców, no potem jak już na przykład zderza się z rzeczywistością, widzi, jak na przykład wygląda też praca w prywatnych przedsiębiorstwach, bo to nie jest tak, że wszelki tam, nie wiem, <coughs> przepraszam, nepotyzm, nieracjonalność zarządzania.
Zderza się z rzeczywistością? Tak.
To jest tylko w urzędach i na państwowym, w prywatnych też bywa.
Mhm.
I zatrudnianie kuzynów i tak dalej. No więc to jest taka czysta, spójna, atrakcyjna intelektualnie teoria. W życiu też czasem, jak już samemu ma się dzieci, to też się może widzi, że niekoniecznie też taki stuprocentowy, nie no, że niekoniecznie stuprocentowy darwinizm społeczny, nawet w człowieku się jednak trochę tam empatii wykształca, powiedziałbym, naturalnej.
Czy to 500 plus warto mieć? Mhm. Mhm.
Ewolucja w nim zaszła rzeczywiście dość mocna. No, z wolnorynkowych idei przeszedł na socjalizm w wydaniu PiS. Ja natomiast nie jestem już studentką. Utrzymuję się sama i tym bardziej teraz dla mnie bardzo atrakcyjne są idee wolnorynkowe. No bo zwłaszcza po tym zderzeniu się z rzeczywistością, o której tutaj wspominał pan Horała, gdy widzę, ile jest mi odbieranych pieniędzy w podatkach, najpierw z pensji, chodzi oczywiście o pensję brutto i superbrutto, a potem kupując jakikolwiek produkt, zdajesz sobie sprawę, że no powiedzmy w tym chlebie jest nie tylko podatek od sprzedaży chleba, ale jest podatek dochodowy, który musi zapłacić pracodawca i pracownicy, podatki, składki, które opłaca pracodawca, wypłacając pensję, podatek, który musiał zapłacić piekarz, kupując mąkę, podatek, który jest ukryty w prądzie, podatek za kupno choćby kasy fiskalnej i tak dalej, i tak dalej. To tym bardziej do osoby pracującej, która wydaje swoje, a nie rodziców pieniądze, to idee wolnorynkowe powinny właśnie trafiać. Niestety ludzie często nie wiedzą, ile pieniędzy płacą w podatkach. Nie znają różnicy między pensją brutto i superbrutto. Nie wiedzą, że prawie 40% wypracowanych przez nich pieniędzy to już na wstępie zabiera państwo. Ba, są nawet badania, które pokazują, że nawet 21% Polaków nie wie, no myśli, że żadnych podatków nie płaci. Nigdy też nie słyszałam, żeby Korwin mówił, że w prywatnych przedsiębiorstwach jest jakiś raj na ziemi. No wręcz przeciwnie, mówi, że jeśli jest jakaś zła firma, źle zarządzana, to powinna upaść. No a na jej miejsce, prawda, powstaną nowe, nowe firmy. Natomiast różnica polega na tym, że w prywatnych przedsiębiorstwach kapitał jest prywatny i ryzyko jest prywatne. Kapitalizm to nie utopia, że wszyscy będziemy szczęśliwi i wszyscy będziemy mieć. To jest coś, co obiecuje właśnie socjalizm, ale zawsze socjalizm kończy się powiększaniem tych różnic w społeczeństwie i niesprawiedliwością.
Zobaczcie, co powiedział Peter Schiff na Occupy Wall Street w 2011 roku. Polecam obejrzeć cały filmik, ale ja tutaj przedstawię Wam mój ulubiony cytat.
Capitalism means private losses and private profits. It doesn't mean private profits and socialized losses.
Natomiast pan Horała, będąc w partii PiS, kieruje nas w stronę socjalizmu, czyli według mnie czegoś takiego, że są prywatne straty i społeczne straty. Moje prywatne pieniądze zabierane mi są w podatkach, czyli mam prywatną stratę. Te pieniądze idą na przykład na zbudowanie parku w jakimś tam mieście, z którego nie skorzystam nigdy, więc doświadczam również straty społecznej. Bo zamiast te pieniądze iść na coś, co by mi się przydało, no to moje pieniądze poszły na usługę czy tam towar, który mi nie jest potrzebny, plus oczywiście na armię urzędników, która ani mi, ani wam też nie jest potrzebna.
No więc właśnie.
No to jak ten, a Korwin-Mikke ma ile? 76 lat, no i w nim ciągle jest ten 7
7.
77 już chyba 42, bo to tak jak
nawet, chyba tak.
Tak, tak.
moja mama, tak, to 70.
Jak ty tłumaczysz te jego poglądy, które się nie zmieniają przez lata?
Tak, on twardo stoi.
Znaczy, Janusz Korwin-Mikke jest przede wszystkim bardzo ekscentryczną osobowością.
Tak, tak.
Bardzo silną.
Nie da się ukryć.
On niewątpliwie też z głoszenia tych swoich poglądów bardzo dobrze żyje. Znaczy robi to, co lubi, czyli jeździ po Polsce, ma spotkania, tak, pisze książki, pisze artykuły, chodzi, robi to, co lubi, żyje z tego na bardzo dobrym poziomie.
Tak.
No, generalnie fajnie, tak? Tylko ja to też, znaczy to też była taka moja obserwacja wewnątrz UPR-u, że to był taki jednak no, trochę mechanizm wyzysku, no, dobrowolnego, bo nikt tam do nikogo nie zmusza, tak?
Nie chcę to... Mhm.
Ale przychodzą młodzi ludzie, chcą coś zrobić dobrego dla Polski, tak? Pracują, organizują spotkania i tak dalej. Na koniec się okazuje, że no właściwie to są po prostu takim darmowym marketingiem bezpośrednim Janusza Korwin-Mikke, który mu zapewnia publicity, pozwala mu sprzedawać książki, pozwala mu pisać artykuły, istnieć medialnie.
Wolontariat tak zwany.
Dla Polski nic z tego nie wynika.
Ty jako młody człowiek właśnie byłeś zafascynowany jakoś, tak, Korwinem?
No właśnie bardziej programem UPR. No, przewiadała do mnie...
Ale też jakby też mu pomagałeś właśnie, o czym teraz powiedziałeś, tak?
Nie, no tak, no ja nawet...
Ulotki, to wszystko.
Nie no, ja
Robiłeś mu darmową robotę, że tak powiem, czy nie?
no oczywiście no w polityce to w ogóle jest z założenia raczej darmowa
Mhm.
Takim trochę popychadłem byłeś, no niestety.
robota.
No
No, w młodości kto nie jest, kto chce później być.
Nie przesadzajmy, no ale od czegoś trzeba zacząć, tak? No nie przychodzi się do partii czy do organizacji i się od razu tam, nie wiem,
nie no.
Tak, tak.
prezesuje, tak? No, to nie po to. Więc tak, no, ja w UPR doszedłem do poziomu Rady Głównej, no, czyli takiego kilkunastoosobowego ciała, takiego najważniejszego, które tam decyduje o koalicjach i tak dalej. Byłem wtedy chyba najmłodszym w historii, bo
Mhm.
Mhm.
21 lat. Teraz tam nie śledzę, także to no, już tych partii Korwina też już było kilka, więc...
Tutaj dostrzegam krótkowzroczność pana Horały, bo dla Polski wynika to wszystko bardzo dużo. Przez tyle lat niezmiennych poglądów, w dużej mierze powtarzania tego samego przez Korwina, bardzo wielu ludzi przekonało się do idei wolnorynkowej. To dzięki tej pracy tych, powiedzmy, studentów, którzy organizowali spotkania, idee wolnościowe mogły się <clears throat> wybić. Co przyniosło to dla Polski? No obecnie mamy Konfederację w Sejmie. Coraz więcej się dyskutuje, pojawiają się posłowie Konfederacji w mediach, więc dzięki tej pracy przez kilkadziesiąt lat ludzie obecnie mają możliwość wysłuchania alternatywy i zauważenia, że socjalizm nie jest dobry. Tak wielkiej i konstruktywnej krytyki socjalizmu ludzie nie słyszeli od lat, więc jest to naprawdę przełom.
A dziś jak oceniasz Korwina, Janusza Korwin-Mikke?
Ciekawy publicysta, choć jak tak się wgryźć, to już trochę jednak wtórny. To znaczy Korwin ma sto kilkadziesiąt takich piguł intelektualnych, takich kilkuminutowych bonmotów na jakiś temat i każde jego kolejne wystąpienie to jest ulepienie z kilku takich gotowych już, które...
Dość przewidywalny.
No jakby co jest świeżego w jego myśli teraz, czego nie było na przykład 20 lat temu, tak?
No właśnie, o tym mówiłem, tak, że jest niezmienny.
Czy on cokolwiek... No ale to też dlatego, że to jest teoria właśnie, że to jest aprioryczne, że to jakby jest w oderwaniu od praktyki. No każdy, kto buduje swoje poglądy, swój program na tym, co się dzieje, oglądając rzeczywistość, no na przykład po roku 2008 twierdzenie dalej, że kapitał nie ma narodowości, jest abstraktem, bo wtedy widzieliśmy, jak w kryzysie międzynarodowe korporacje na przykład zasysają banki. Oddziały banków w Polsce totalnie zmieniają politykę kredytową w sposób nieadekwatny do polskich warunków, a dlatego po prostu ich centrala za granicą tego potrzebowała.
A ty wtedy zmieniłeś poglądy właśnie w 2008, ten kryzys?
Nie, to nie było jakieś takie skokowe. No to cały czas ewolucja. Ja staram się nie być człowiekiem właśnie z umysłem zabitym dechami, tylko który żyje w świecie, jakoś tam go obserwuje, no i wyciąga wnioski cały czas na bieżąco.
Mhm.
Zabawne jest zarzucanie braku świeżości u Korwina, gdy pan Horała siedzi obecnie w układzie, który trwa niezmiennie od 30 lat w Polsce. No może i nawet dłużej, zależy jakie teorie względem okrągłego stołu wyznajecie. No ale skupmy się na ostatnich 30 latach. Mamy cały czas to samo praktycznie, czyli socjalizm. Nie było nigdy zmiany w tym temacie, więc powtarzanie cały czas myśli kapitalistycznej jest czymś świeżym, bo nie zostało to w Polsce jeszcze wprowadzone po 1989 roku. Więc pytanie moje brzmi tak. Czy rolą polityka jest cały czas wymyślanie, wprowadzanie czegoś nowego? Czy może jednak rolą polityka jest wprowadzenie i zapewnienie stałego, dobrego systemu w Polsce, który pozwoli ludziom Obywatelom wprowadzać nowe pomysły na rynek. To nie jest rolą polityka, żeby wprowadzać cały czas coś nowego, nowe ustawy, ograniczenia, bo taka sytuacja doprowadza tylko do braku stabilności gospodarczej. Jest to wtedy bardzo nieprzewidywalne dla przedsiębiorców, no bo nie wiemy, co się stanie jutro tak naprawdę i nie jest to korzystne dla rozwoju gospodarczego. Nie wiem też, czy zauważyliście, z ust jednego prezentera padło często powtarzane pytanie, czy tam takie zdanie, że z korwinizmu się wyrasta. No ja osobiście uważam, że po pierwsze trzeba do idei wolnorynkowych, wolnościowych dojrzeć, aby zrozumieć też przekaz Korwina, aby nie kierować się emocjami w polityce, no bo emocjami to kierują się dzieci, ludzie niedojrzali. No oczywiście w życiu prywatnym emocje jak najbardziej są pożądane, ale nie w polityce, w gospodarce, w zarządzaniu, w podejmowaniu pewnych decyzji. Zimna kalkulacja i logika myślenia jest dla ludzi dojrzałych i silnych emocjonalnie. Uważam, że żeby być wolnorynkowcem i korwinistą właśnie, trzeba być silnym też dlatego, że przez wiele lat nie mieliśmy prawie żadnych sukcesów wyborczych. Do tego ta stała nagonka medialna, obecne też ograniczanie wolności słowa poprzez poprawność polityczną, która bardzo, bardzo utrudnia tutaj dyskusję. No i poza tym, aby być wolnym, trzeba być silnym. I właśnie siły i wolności życzę Wam wszystkim w nadchodzącym nowym roku 2020.